Siema, tu kanał Fejmowe Szoty. FAME MMA 8 udowodniło, że ludzie chcą oglądać ich widowiska i nie była to chwilowa moda na walki niezwiązanych ze sportem influencerów. Miarą ich sukcesu może być przede wszystkim ilość sprzedawanych pay-per-view, czyli dostępów do gali. W tym odcinku opowiem Wam o sprzedaży gali FAME MMA 8 i porównamy ten wynik z największą federacją MMA na świecie, czyli UFC. Lecimy z odcinkiem. Andrzej Kostyra, dziennikarz Super Expressu, który jest patronem medialnym gali FAME MMA, zdradził, że FAME MMA 8 sprzedało się w liczbie około pół miliona sztuk. Oznacza to, że jeśli wszyscy, którzy wykupili transmisję, kupili ją w bazowej cenie 19 zł 99 groszy, to przychód z samych pay-per-view wyniósł około 10 milionów złotych. Jednak w ofercie FAME MMA posiada również droższe pakiety, które kończą się na cenie 30 zł i 75 groszy. Na początku porównajmy galę FAME MMA do byłej już największej organizacji MMA w Polsce, czyli KSW. Dlaczego byłej? Według nieoficjalnych danych KSW sprzedaje około 200 pay-per-view na swoje widowisko. Zobaczcie, jak ogromna jest to różnica. Wynik FAME MMA jest naprawdę imponujący. Dla przykładu UFC 234, które odbyło się w lutym 2019 roku, na którym swoją walkę stoczył przyszły rywal Janka Błachowicza, wykupiło 175 tysięcy fanów. Jest to wynik prawie 3 razy gorszy od FAME MMA. Jednak gale UFC odbywają się dużo częściej od FAME MMA, co nie zmienia faktu, że są oglądane na całym świecie, a nie tylko w Polsce. Rekordem sprzedaży UFC była 229 gala, na której doszło do pojedynku Khabiba z Conorem McGregorem. Wtedy to UFC sprzedało prawie 2,5 miliona dostępów do gali. Jednak czy tylko 5 razy większa widownia dwóch najbardziej popularnych zawodników MMA na świecie od walki Don Kasjo z Marcinem Najmanem to duża przepaść? Według nas jest to świetny wynik dla FAME MMA i kibicujemy im, aby bili kolejne rekordy. Jeśli FAME MMA sprzedałoby dwa razy więcej pay-per-view, znalazłoby się w top 10 najlepiej sprzedanych gal w historii MMA i wbiłoby się pomiędzy same gale UFC. A w tym odcinku to już tyle. Jeśli chcecie być na bieżąco z FAME MMA, zapraszamy do subskrypcji kanału oraz prosimy o zostawienie łapki w górę. Dzięki! Siema!